Witamy na kanale Hocki Klocki!
Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Hocki Klocki. Ja jestem Maciek.
A ja Natalia.
I co dzisiaj będziemy, Natalia, robić?
Domki.
Dwa pokoiki zbudujemy.
Tak.
Jeden takie zwykłe Lego, a drugi w kolorach Lego Friends. A po co to będziemy budować?
Na zimę. Do kalendarza.
Do jakiego kalendarza?
Z Lego.
Adwentowego, tak. To pokażemy je później. Na razie zbudujemy pokoje. Podłoga w naszych pokoikach jest gotowa. Teraz zabieramy się za ściany. Cieszysz się?
Tak. Jeszcze spróbuję tu ozdabiam już. Więc myślę, że będzie trochę.
Pokoje już gotowe.
No teraz musimy je tylko jeszcze przyozdobić, tak? Świątecznie.
Tak.
Pokoje mamy już udekorowane i teraz tylko weźmiemy jeszcze wszystkie figurki z naszych kalendarzy.
Trzy.
Natalia, ty będziesz miała z jakiego kalendarza?
Czekaj, bo...
Lego Friends.
Friends.
A ja będę budował z Lego City.
No, City.
Wszystkie postacie gdzieś tutaj powrzucamy. To jest pokój Natalii Lego Friends. Tutaj taki piękny stroik przygotowała. No i dosyć sporo śniegu masz w ogródku. A u mnie trochę inaczej.